Zaczynamy vloga z George'em. Patrzcie, jest postęp. Po prostu widzę, że dach już jest prawie że zjedzony. George'uś. Ja tylko mam nadzieję, że mu nic nie będzie, jak on zjada ten... Nie wiem, mam wrażenie, że on po prostu to zjada z tym kartonem. Czym tam jest oblepione to? Smakuje ci to? Mam nadzieję, że to nie zaszkodzi królikom. Jak coś wiecie na ten temat, to mi piszcie, bo on po prostu, no tak kochanie, malutki, bardzo to lubi. No, właśnie mówię o tobie, wiesz? No dobrze, dobrze. No i tu jest znowu ten paśniczek, a George oczywiście robi swoje. <clears throat> On często na tym domku takim przesiaduje i w ogóle na tym leży, co mnie to bardzo dziwiło, nawet jak to było jeszcze niewyjedzony, bo to jest dosyć takie, wiecie, ostre, niemiłe, <laughs> nieprzyjemne. To już ten w środku, ten dry bed, który ma, jest o wiele przyjemniejszy. No i co, podżeramy Michasi plecak, nie? A jak? <laughs> Najlepsza zabawa. A ja pokażę Wam dwie nowości, właściwie trzy nowości w mojej kosmetyczce. Jestem aktualnie u Michasi. George! Mam nadzieję, że nie wskoczysz. No bo <clears throat> akurat ta narzuta też już była kilka razy prana i <laughs> już wie, co znaczy, jak George na niej siedzi. A ja przychodzę do Was z dwoma nowościami. Właściwie no dwoma w kategoriach, ale są trzy produkty. Pierwsze, może zacznijmy od Nivei. Wczoraj byłam w Rossmannie, kupiłam sobie ten produkt, dziś dokupiłam ten. Co to jest? To jest suchy szampon. Ja bardzo lubię ten kosmetyk. Dla mnie to jest super odświeżenie włosów natychmiastowe. Także, a ja mam włosy, tendencję do przetłuszczających się włosów, dlatego u mnie suchy szampon jest naprawdę czymś na porządku dziennym. No i wczoraj <clears throat> byłam w Rossmannie, no i promocja. Promocja chyba 30%, 30 czy 50, ale chyba te były 30% promocja od ceny podstawowej. No i czytam, wiecie, suchy szampon, biorę, idę do kasy, przychodzę do domu i taki ząg nagle. What? Odwracam i czytam. Tutaj, widzicie? Nie wiem, czy wy to zauważycie. Jakoś tak, wiecie? No i czytam. Suchy szampon dla szatynek. Aha. Faktycznie.
I potem odwracam. Aha. No i <clears throat> zdziwiłam się. Skoro jest dla szatynek, to musi być też dla blondynek. Raczej do blondynek się zaliczam. No i dzisiaj kupiłam ten żółty. Ale ja wam powiem tak, użyłam tego dla szatynek i powiem wam, że tradycyjnie, tak jak normalny szampon, suchy szampon działa. Tak patrzę tam, wiecie, bo George już stoi na dwóch łapkach tylnych. I tak nie widzę żadnego jakby przebarwienia, odbarwienia, nie wiem. Takie mam wrażenie, że jest wszystko ok. A propos moich przetłuszczających się włosów, to jakiś czas zawsze po farbowaniu, zrobieniu odrostów, to jak już one są, że tak powiem, po dłuższej nie wizycie u fryzjera, to zaczyna mi się coraz bardziej przetłuszczać. Także mówiłam, suchy szampon jest dla mnie wybawieniem. No i <laughs> właśnie kupiłam sobie ten do włosów blond. Nie używałam go jeszcze. No chyba mi nie rozjaśni. Także, a że była promocja, a jak mówię, u mnie to schodzi, to sobie dzisiaj też wzięłam ten drugi. No i coś jeszcze. To jest maseczka z Rossmanna. Maseczka do włosów. To jest taka forma <laughs> musu do zjedzenia, ale wiadomo, to jest na włosy wegańska maseczka, która jest maseczką typu smoothie. To jest coś nowego, jeszcze też takiego typu maseczki nie miałam. Ostatnio we vlogu mogliście zobaczyć, jak testuję maseczkę z tego sklepu Action. No i faktycznie nie była dobra, ona to była maseczka kokosowa. Ta druga arganowa, jeszcze jej nie używałam. A pod ostatnim vlogiem pojawiły się takie komentarze, że rzeczywiście mogłam nie być zadowolona z kokosowej maseczki, ponieważ nie jest ona dobra na włosy. Bardzo dobrze na włosy tego typu jak ja mam działa olej arganowy, olej jojoba. No i właśnie wzięłam tę maseczkę dlatego, że awokado, tu jest nawet olej awokado, jojoba i ten arganowy, więc sobie ją przetestuję, spróbuję dzisiaj. Maseczkę nakładamy na 10-15 minut po myciu włosów i spłukujemy. Można też, jest taka wersja, żeby maseczkę zostawić na noc, ale wiecie, dla mnie to jest mało praktyczne. <laughs> Ja nie lubię mieć czegoś na włosach, jak śpię, a poza tym, no jest to dla mnie, ja chcę mieć włosy wysuszone, jak idę spać, czyste i tak dalej. Także kolejna rzecz do przetestowania dla mnie. A może Wam opowiem, jak to Się sprawdziło. Jeszcze coś, właśnie przyniosłam ze sobą tutaj do pokoju Michasi. Na biurku dorwałam dzisiaj w Lidlu nową gazetkę. I nie byłoby w tym nic dziwnego, że gazetka z Lidla, no ale morska Esmara. Właśnie ten motyw morska. Czyli co? Wszyscy albo chcą, żebyśmy myśleli o lecie, albo my sami tego chcemy, nie wiem, nie wiem. No i tak sobie przeglądam, wiecie, no w sumie, no to takie fajne, no takie bawełniane bluzeczki w dwupakach, no i tutaj, tutaj i tak dalej, no wszędzie, wiecie, kotwica, no to co, szykujemy się do wakacji, ta sukieneczka nawet fajna. No i tak, wiecie, sukienka damska z wiskozą, rozmiary. I tak patrzę, i tak patrzę i właśnie tak jak ta kamera. No i kończy się na L. No i jak się tak skończyło na L, to moja po prostu twarz wyraziła dezaprobatę. Pojawił się smutek na twarzy. Żartuję oczywiście, ale <laughs> spodziewałam się, że Lidl będzie inwestował też tutaj w większe rozmiary. Ja wiem, że w Lidlu jest coś takiego jak ta... Mają też te swoje, wiecie, moda XL. No ale czemu nie można by było zrobić takiej fajnej sukienki w paski, w pasy też w rozmiarze XL? Ale dobra, to już polityka sklepu. Ja tylko chciałam Wam to pokazać, że to przykuło moją uwagę. Spodobało mi się, ale niestety musiałam obejść się smakiem, że tak powiem. No i poszukać czegoś innego. Dobra, to kończymy. George się tutaj myje. George'uś? No tak? To pożegnaj się z widzami. Kiedy idziesz spać? Nie idziesz? Nie idzie, zobaczcie. Dobra. No, kicnij. Tak, baranek. No. On ma czasami, wiecie, takie podskoki właśnie. Tak rzuci swoim łebkiem. Dobra. No śliczny George.
Cześć, słuchajcie, dzisiaj piękna pogoda. Początek marca, za niedługo moje urodziny. Może ktoś wie, kiedy ja mam urodziny. Jak nie wiecie, to możecie sprawdzić na kanale Michasi, tam już było kilka filmików i napisać w komentarzu. A dzisiaj czas na zmiany. Mianowicie idę do fryzjera. A co to będzie, to zobaczycie na pewno w tym filmiku gdzieś pod koniec może. <clears throat> W każdym razie, no trzeba coś zmienić na głowie, także idziemy.
I przyszedł czas na nową odsłonę Marka. Oto on.
Ja wiem, czy taka odsłona.
Dla mnie normalnie.
Słuchajcie, po prostu ścięte włosy. Znaczy ścięte.
<coughs> Przepraszam.
Jakby to nazwać? No skrócone, no i tyle.
Bo jak facet idzie do fryzjera, to raczej takiej różnicy jakoś nie widać.
No przecież...
Kobieta bardziej.
Znaczy mógłbym ewentualnie się na łyso ogolić. No ale co tu innego zrobisz takich włosów krótkich?
No masz dwa wyjścia, właśnie na łyso albo farba.
Znaczy no farba, może farba będzie, słuchajcie, nie wiem, coś tam może będzie kombinowane.
Co?
U Michała się na odcinku już jutro. Także zobaczcie, <laughs> Marzena aż przytkało. Dobra, a słuchajcie, wracając do zakupów jeszcze z Biedronki. To jest coś, co zawsze kupuję. Moment, muszę zmienić o kadr. Coś, co zawsze kupuję i tego nigdy, słuchajcie, nie ma.
Jak to nie ma, jak jest?
Ale od czasu do czasu.
Aha.
To jest, słuchajcie, towar deficytowy w Biedronce. Przynajmniej w tych, gdzie kupuję, w Chorzowie, w Katowicach.
A co? Czyli chusteczki do szyb?
A wiesz, dlaczego ja to używam? Ja tym wycieram, słuchajcie, komputer. Czyszczę zarówno ekran, no wiadomo, jak i klawiaturę, bardzo dobrze czyści. Fajnie się też tymi chusteczkami czyści telefony. No i szyby. Aczkolwiek do szyb można używa klinu, nie? Ale do luster. Lustro też się tym fajnie czyści.
Tak.
W ogóle smugi zostawia.
A ja wolę ten psikacz, ręcznik jednorazowy i gotowy.
No i co jeszcze? Oczywiście Mister... Nie, Agent Max, Mister Agent, nie, co? O, tu jest Mister Magic.
Magic. Same Magiki, ten też jest Magic zresztą.
Też jest Magic, gąbeczka musi być. I jeszcze taki do łazienek. A kiedyś właśnie, kiedyś były jeszcze z cząsteczkami srebra w Biedronce, takie mniejsze opakowanie, tak, ale teraz już też tego jakoś nie ma, deficytowy towar.
Nano srebra, nie? Marek kupił piękne tulipany, bo wazon już pusty. Piękne, wiosenne, ja już czekam na wiosnę. Kalendarzowa rozpoczyna się 21 marca, to jest właśnie też, wiecie, zawsze w szkole taki dzień.
No właśnie, to jest... To takie pierwszy dzień wiosny, dzień Wagrowicza, a jeszcze nawiązując do tego, co mówiłem wcześniej na ulicy, do moich urodzin. Blisko wiosny są moje urodziny, ale jeszcze zimą.
Co już? Już nadajesz o urodzinach swoich?
Mhm. No bo to już niedługo, ty.
Ludzie, cały świat musi wiedzieć, kiedy Marek ma urodziny.
Gloria.
No dobrze, a teraz wracam, ja wracam do kuchni, ty zabierasz się za rozpakowanie tych zakupów.
A bardziej za schowanie.
No właśnie, no i powiedzcie, ludzie, faktycznie.
Tu już nic więcej nie ma. Ale patrz, ile nakupił tego. No bo tego nie będzie za tydzień.
No ale po co ci tyle tego? Jak to nie będzie?
Wykupują ludzie. Ba, za kilka dni już nie będzie.
Dobra, Marek, panika.
Może widzieliście, a tam było tego parę sztuk.
Dobra.
Kończymy?
Tak, kończymy. Dziękujemy za oglądanie tego vloga.
Dajcie łapkę w górę.
Koniecznie dajcie łapkę w górę.
No i napiszcie w komentarzu, kiedy ja mam urodziny. Ciekawe, czy zgadniecie.
No przecież niby gadałeś, nie?
Nie, podpowiedź była.
Kiedy? A, była podpowiedź. A to piszcie. Każdy, kto dobrze napisze, na pewno dostanie od nas serduszko. Jakoś tak to się robiło.
Tak.
No to do zobaczenia w kolejnym vlogu, czyli już.
Czyli już. A dzisiaj jest co? Czwartek? To w sobotę. To na razie. A jutro u Michasi, słuchajcie, coś z włosami. Na razie, pa.
No przecież byłeś u fryzjera.
Ale coś z kolorem.
Nie.
<laughs> Pa.
Pa.